No. Widzisz, idziemy już jakiś czas i, i co? Cisza. Spokój, nikt się nie kłóci. Aż niemożliwe, nie? Wiesz, Olga, ja pomyślałem, że może... Może to jest tak, że my w tym bistro się kłócimy. Może powinniśmy spotykać się poza bistro, co?
Nie wiem. Może. Zobacz, chyba będzie padać. Jezu, Janek, co to było?
No co? Ludzie nazywają to pocałunkiem. Pocałowałem cię. Idziemy?